Witam. Do realizacji filmu, który właśnie oglądacie, rozstawiliśmy niewielkie cele. Mamy więc figurki FT, małe tarcze i niewielkie obrotowe spinery. Wszystko po to, aby Wam pokazać ciekawą wiatrówkę. Karabin z dolnym naciągiem GAMO CFX. GAMO CFX to karabin pneumatyczny wyposażony w długą, bo ponad 43 cm stałą gwintowaną lufę oraz system dolnego naciągu. Obie te cechy mają wpływ na celność karabinka. Ciekawym rozwiązaniem zastosowanym w tej wiatrówce jest obrotowy port ładowania śrutu, znacznie ułatwiający sam proces umieszczania śrutu w komorze, a także zwiększający bezpieczeństwo strzelca podczas ładowania. Lufa i system dolnego naciągu umieszczone zostały w polimerowej osadzie, która na chwycie pistoletowym została pokryta antypoślizgową fakturą, a chwyt przedni wyposażony jest w elastyczne wkłady zwiększające komfort trzymania wiatrówki. Kolba typu Monte Carlo posiada lekko wyniesioną bakę, czyli poduszkę policzkową, oraz miękką stopkę z systemem SWA, pozwalającym dostosować twardość stopki do upodobań strzelca. Nasz CFX to bardzo mocna wiatrówka w kategorii tych karabinków, które są dostępne bez zezwolenia. Osiąga ona prędkość początkową śrutu na poziomie aż 305 m na sekundę. Oczywiście posiada zabezpieczenie przed oddaniem niekontrolowanego strzału, a znajduje się ono tuż przed spustem i w pozycji zabezpieczonej uniemożliwia wygodne położenie palca na języku spustowym.
Aby wycelować, strzelec ma do dyspozycji dwa rozwiązania. Zamontowane przez producenta mechaniczne przyrządy celownicze, muszkę i regulowaną szczerbinkę, wyposażone w światłowody. Drugą możliwością jest zamontowanie celownika optycznego na szynie w standardzie 11 mm znajdującej się na karabinie. Nie ukrywajmy, przy mocy i precyzji tej wiatrówki warto zaopatrzyć się właśnie w lunetę, których bogatą ofertę znajdziecie na stronach militaria.pl. Podsumowując, wiatrówka GAMO CFX to nowoczesny karabin z dolnym naciągiem, mocny i precyzyjny. Wyposażony w bezpieczny, obrotowy port ładowania śrutu, szynę do montażu celownika optycznego, regulowaną stopkę i światłowodowe muszkę i szczerbinkę. Znakomicie nadaje się do szlifowania umiejętności strzeleckich na większych odległościach. A inne nasze filmowe propozycje sprzętu, nie tylko strzelającego, znajdziecie na kanale militaria.pl w serwisie YouTube, na który Was gorąco zapraszam. Dane techniczne. Kaliber 4,5 mm. Energia kinetyczna poniżej 17 J. Długość całkowita 1160 mm. Długość lufy 435 mm. Prędkość 305 m na sekundę. Waga 3 kg.